Po tym golu kontaktowym myślę, że, że szanse były jakieś na, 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 na dobry rezultat, ale nie udało się, no i była duża jakość ze strony Portugalczyków, wiedzieliśmy o tym. Jest to jedna z najlepszych drużyn obecnie na, na świecie. Szkoda, bo, bo po tym, po tym druga połowa była już, już na lepszym poziomie.
A też po tym golu była taka myśl może, że gdyby tego Kacpra Urbańskiego mi dano szybciej koło siebie, byłoby coś lepiej.
Kacper wszedł, dał dobry impuls i to cieszy, bo, bo jest to młody chłopak, ma dużą jakość w sobie i, i właśnie takiego czegoś potrzebujemy. No, kto wchodzi z ławki, zawsze musi dać coś, coś drużynie i Kacper, jak i inni dali, dali dobry impuls.
Jakub Wawrzyniak w studiu T V P powiedział, że dawno nie widział takiego debiutanta, który przeszedłby tak obok meczu jak Maxi Oyedele. Zgodziłby się pan i jakby pan tak z perspektywy boiska ocenił jego debiut w reprezentacji?
Nie, uważam, że tak nie można też komentować, tak, no, jest to młody chłopak, tak, no, grał z Portugalią, to, to, to nie można mu robić takiej krzywdy od razu rzucając takie słowa, że przeszedł obok meczu, no. Starał się chłopak i jest młody, na pewno dużo jeszcze przed nim. Ja uważam, że, że ma naprawdę dobry potencjał i fajne możliwości, żeby na tej szóstce grać.
W tym spotkaniu był taki plan, żeby się trochę cofnąć, nie grać tak energicznie, bo Michał Probierz wymaga od was, żeby wysoko atakować, nieważne z kim gracie. Ta piłka była po prostu za szybka dzisiaj w wykonaniu Portugalczyków, czy z czego to wynikało?
No taki był plan, i... ale gdzieś momentami w pierwszej połowie szczególnie długimi momentami był nierealizowany, bo raz, że my nie stosowaliśmy tego w stu procentach, a dwa, że no jakość drużyny przeciwnej była taka, że tylko widzą kawałek wolnego, wolnej przestrzeni i ją wykorzystują. Umiejętności techniczno-taktyczne ich zawodników są na najwyższym poziomie i, i to wykorzystali i było, było ciężko w pierwszej połowie.
A ten gol w takim spotkaniu cieszy, czy przy wyniku jeden do trzech tak średnio?
No, liczy się dobro drużyny, także ten gol w pewnym momencie tylko dał coś drużynie, impuls dobry no, na to, żeby gdzieś jeszcze wierzyć, że da się coś ugrać w tym meczu, ale koniec końców y, nic nie dał, także y, zawsze to jest zespół, to jest sport drużynowy i liczy się końcowy wynik, a nie jak indywidualnie kto strzelił, czy kto dał asystę.
Tak na gorąco, to co, co trzeba zmienić przed meczem z Chorwacją? Takie pierwsze wnioski.
Myślę, że gramy u siebie i żeby za dużo tego respektu nie było pod kątem tej drużyny, bo Chorwaci też są klasową drużyną. E, musimy wyjść od razu, tak jak myślę, że było to dłuższymi momentami w drugiej połowie i grać, wychodzić wyżej i z całym zespołem. Stąd też Portugalczycy czasem wybijali piłkę i zbierać te drugie piłki i później kreować tę sytuację. Myślę, że ma, stać nas na to. Ja wierzę, że stać nas na to i myślę, że, że że we wtorek e, wygramy mecz.
Czy jakieś pozytywne, pozytywy z tego meczu można wyciągnąć?
No, druga połowa myślę, że było dużo pozytywów. Ta gra już była dużo lepsza. Eee, mamy jakość, musimy jeszcze więcej mm, współpracować z przodu i lepiej wychodzić z tyłu od, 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 y, od obrońców i myślę, że, że we wtorek to już będzie wyglądało dużo lepiej i wygramy ten mecz.
Dzisiaj też wielki dzień dla Grzegorza Krychowiaka i Wojciecha Szczęsnego. Wojciech Szczęsny, widzieliśmy, był u was w szatni. Co wam powiedział po tym spotkaniu?
Obydwaj byli w naszym hotelu i fajnie było ich zobaczyć, bo to są dwie legendy naszej reprezentacji. Ja miałem przyjemność z nimi bardzo długo być w tej reprezentacji, bardzo dużo dali tej reprezentacji, mi też. Mm, I no smutno, że tak już wiadomo kończą tą reprezentacyjną karierę, ale no mamy następców, którzy muszą godnie ich zastąpić i, i będą robić wszystko, żeby tak było. A co do nich, no super piłkarze, jeszcze lepsze osoby i to była przyjemność móc grać z nimi w reprezentacji.
Cristiano Ronaldo sprawił na was piłkarzach wrażenie w tym meczu dziś?
No zawsze sprawia dobrze, <laughs> du-, duże wrażenie. No jest to wielki piłkarz, jeden z najlepszych na świecie ogólnie w całej historii piłki nożnej, także e, super jest móc rywalizować z nim. Ja miałem okazję już grać z nim w Serie A. E, nic, ale mają naprawdę klasowy zespół. Naprawdę bardzo mi się podoba ta drużyna, mają bardzo dużo jakości. Zawodnicy mm, o umiejętnościach technicznych e, na, wyjś-, na najwyższym poziomie.
Ale raz w pierwszej połowie była taka sytuacja, że tam byłeś już na linii szesnastego metra, tyłem do przeciwnika i tam e, balansem ciała go zwiodłeś. To sobie zdawałeś sprawę, że to Cristiano jest z tyłu i naciska?
Zdawałem sobie sprawę, ale widziałem też, jak presowo, także tam nawet jakbym coś, coś by mi nie wyszło, to i tak on by tej piłki nie odebrał.
A skoro była okazja porozmawiać z Wojtkiem Szczęsnym, mówił, co tam w Barcelonie, jak pierwsze wrażenia, jak treningi?
Nie, no to też nie było tak, że przyszedł do nas na posiłek i tyle, no gdzieś tam e, podziękowali nam za, za te wszystkie lata, ale tak indywidualnie nie było okazji porozmawiać, bo też nie było za dużo czasu. No my mieliśmy swój mecz, oni e, musieli gdzieś tutaj stawić się na stadionie, także myślę, że, że, że jest mu dobrze.